Łukasz, Magda, Iwo. Udało nam się zebrać kilka osób, które chciałyby Wam coś przekazać. To jest tylko garstka z tych osób, które Wam kibicują. Ja też trzymam za Was kciuki. Łukasz, zobaczymy się maksymalnie za rok, mówi Ci to czarownica. Magda, widzimy się dużo wcześniej, bo mówiłaś, że jak Łukasz się będzie dobrze czuł, to wcześniej wrócisz, także na pewno widzimy się wcześniej. Łukasz, mam nadzieję, że jak wrócisz, to będziemy mieli okazję zjeść lody w Jadowie, które Ci nie zaszkodzą tym razem. Do zobaczenia.
No dzień dobry, Łukasz. Wiesz, kto mówi. Zobacz, tutaj jest mój tor przeszkód. Na razie wyglądam tak. Hello. A za chwilę będę wyglądał gorzej. To znowu ja. No nie mogę złapać oddechu. Pamiętaj, wszystko będzie dobrze. Tak jak ci wtedy powiedziałem, że zbierzemy kasę, zebraliśmy. Teraz będzie wszystko dobrze, a za rok ty wracasz zdrowy, a ja... A ze 30 centymetrów mniej tu. Nara, trzymaj się.
Dzień dobry, wujku Łukaszu.
Dzień dobry, wujku Łukaszu.
Łukasz, dużo zdrowia, spokojnej podróży. Nie daj się tam tym Tak jest, tym amerykańskim padalcom się nie daj, nie żryj tych hamburgerów.
I wracaj zdrowy do nas.
Dużo zdrowia i co mówiłem wujkowi?
Dużo zdrówka.
Dużo zdrówka, tak jest, Łukasz.
Do zobaczenia.
Nie daj się, mówiłem ci, stary, że damy radę. Buźka, hej.
No, siemano.
Cześć, kochani.
Słuchaj, no miałeś mi świadkować na ślubie, no ale wyszło tak jak wyszło, tak? No to teraz to chociaż tam się wyremontuj w tej Ameryce. A żeby ci się strasznie nie tęskniło, no to masz tutaj taką małą pocztóweczkę, panoramę, o. Warszawkę widać, tak?
Żeby podróż minęła Wam jak najszybciej, żebyście się tam trzymali. Zatrzymamy za Was bardzo mocno kciuki za wyleczenie tą nową, innowacyjną metodą. Łukasz, nie może być inaczej. Damy radę.
Łukasz, w dniu wyjazdu życzę Ci, żeby wszystko się udało, żebyś wrócił zdrowy, żebyś z nami jeszcze był długie, długie lata. Dużo, dużo zdrówka, ściskam Cię serdecznie. Wiem, że mnie pamiętasz, bo Emilka mi przekazuje. Pozdrowienia od Ciebie, ja też Cię serdecznie pozdrawiam. Wszystkiego dobrego dla Ciebie i całej rodziny. Dzięki.
Ale weź tak.
Już i tak jest. Cześć Łukasz, trzymamy za Ciebie kciuki.
Dużo kciuków.
Ty za nas też trzymaj.
Wracaj do zdrowia!
Ty jesteś taki silny, a my musimy być silne którego?
10.
I 6. Ale ty jesteś silniejszy cały czas, więc, więc będzie super.
Tak. Musimy.
A teraz tak. Asia?
Trzymam kciuki. Też trzymam kciuki.
Ale kciuk się trzyma tak.
Ale tak będzie.
<laughs>
Trzymam kciuki i tak będzie.
Ojejku.
Nie zapisałam.
Tak, cała nasza osada trzyma za ciebie kciuki.
Łukasz, życzę Ci dużo szczęścia. Pozdrowienia, Aneta.
Ja to krótko, sobie zdrowie i wracaj do nas tutaj.
No, ja jako miejscowy Lech, twój kolega, wieloletni, no to co ci mogę życzyć? Dużo zdrowia, mam nadzieję, że tam wiesz, się będziesz dobrze bawił w USA i powrotu do zdrowia.
To trochę sprzętu przywieź, jak już tak będziesz, to... Babka, teraz ty.
Teraz ja?
Para
Tak.
Chłopaku, trzymaj się. Od samego początku wiedziałam, że ci się uda. Chciałam tutaj jeszcze raz podziękować Emilce, która nas zmotywowała do wszystkich działań. Jesteśmy z tobą. Liczymy na to, że do nas powrócisz i życzymy ci wszystkiego najlepszego.
A, sobie jeszcze dziadek miał przyjść, ale pilna pilna robótka u prezesa.
A, właśnie, od dziadka jeszcze dziadek ciebie. Tak.
Więc wiesz, sam rozumiesz.
Dziadek ciebie pozdrawia i całujemy, ściskamy cię mocno i powracaj.
Sam rozumiesz. Tak jest.
Cześć Łukasz i Madzia. Cieszę się, że zdobyliście pieniądze i że wyjeżdżacie. Łukasz, trzymam mocno kciuki. Uda ci się. Ja wierzę w to bardzo mocno. Miałam olbrzymią przyjemność prowadzić dla was zumbę. Chociaż odrobinkę wkładu z mojej strony w pomoc, którą tak wiele osób ci oferowało. Trzymam kciuki. Wierzę w to mocno, że wrócisz szybko <laughs> z tej Ameryki zdrowy i że będziemy mieli okazję razem zatańczyć. Magda, jesteś wspaniałą, cudowną osobą i razem z Łukaszem tworzycie niesamowity związek. Nie poddawajcie się, walczcie. Ja wierzę w to, że wam się uda. Jesteście cudowni. Czekam na was, jak wrócicie i będę miała wtedy okazję się z wami spotkać osobiście, mocno was uściskać i bardzo was kocham. Buziaki, trzymajcie się.
Siema, dużo zdrowia, do zobaczenia na szlaku i widzimy się tu na miejscu. Może być Konstruktorska, mogą być bulwary wiślane. Pozdrowienia jeszcze raz.
Kochani, wszystkiego dobrego, udanego lotu i szybkiego powrotu do nas.
Trzymamy za Was kciuki.
Cześć Łukasz. Cieszę się, że udało się uzbierać pieniążki. Jutro lecicie do Stanów. Trzymamy mocno kciuki, wierzę, że się uda i że wspólnie pokonamy tego wielkiego potwora, te czarne widmo. Niech moc będzie z wami, spokojnej podróży i wracaj do nas szybko i zdrów. Trzymamy mocno kciuki raz jeszcze, pozdrawiamy was gorąco, ciebie i Magdę. Całuski.
A Łukaszu i cała rodzino, bardzo mocno kibicowałem, żeby szybko nadszedł ten dzień, kiedy będziecie mogli wylecieć do Stanów na leczenie. I cieszę się ogromnie, że udało się to i że lecicie.
To moje kibicowanie nie kończy się dzisiaj, bo będę Wam kibicował przez cały czas i będę mocno trzymał kciuki i czekał na informacje na Facebooku lub gdziekolwiek indziej, kiedy będziecie pisać same dobre wiadomości. Życzę Wam tego, życzę Wam z całego serca i powodzenia i do szybkiego zobaczenia.
No Łukasz, no wracasz za rok, pokazujesz się pełny sił i tyle, no. A i pamiętaj, że miałeś zatańczyć z nami tą zumbę, nie darujemy ci jej.
Halo, cześć Łuki. Łukasz, wiara jest wielka, wierzę, że ci się uda, na pewno. Dokonałeś cudu, to dokonasz następnego, także trzymaj się. Pozdrawiamy oczywiście twoją małżonkę, też ściskamy mocno, bo to jej duża zasługa, a we dwoje to macie siłę jak za 1000. Także wracajcie do nas i będziemy świętować. Ja obiecuję 2 ciasta. Trzymam kciuki mocno, jestem z wami myślami. Trzymajcie się, odzywajcie się czasem. Będzie dobrze. Buziaki. Buźka, pa.
Cześć Łukasz, Michał z tej strony. Walcz stary, nie daj się, masz dla kogo walczyć, na pewno wyjdziesz z tego obronną ręką. Powodzenia, trzymaj się.
Łukasz, pozdrawiamy Cię, sukcesów życzymy.
Cześć Łukasz, niebawem lecicie do Chicago na Twoje leczenie i zapewne tak jak my wszyscy, tak jak i Ty zastanawiasz się, jak to będzie wyglądało. Dlatego nakręciłam krótki filmik o tym, jak wyobrażam sobie Twoją podróż, leczenie i szybki powrót do domu. To jest Wasz samolot. Polecicie Dreamlinerem prosto do Chicago. To jest widok z lotu ptaka. Mam nadzieję, że będziecie mogli wspólnie podziwiać takie właśnie widoki zaraz po Twoim leczeniu. A to jest szpital, do którego trafisz i w którym po prostu wyjdziesz, z którego wyjdziesz zdrowy. No nie obejdzie się niestety bez kroplówek. Nie obejdzie się też bez bolesnych zastrzyków, ale wszystkie cierpienia zrekompensuje profesjonalny personel szpitalny, a Ty wyjdziesz silny, zdrowy i piękny. Przed szpitalem czekać na Ciebie będą Twoi najbliżsi, Magda, Graszka i Iwo. Natomiast my tutaj wszyscy oczekiwać Cię będziemy w Warszawie, gdzie znowu będziesz kapitanem na swoim statku i będziesz w pełni dowodził i miał pod kontrolą całą swoją rodzinę. Dlatego nie zastanawiaj się nawet minuty, bo wszyscy na Ciebie czekamy i wszyscy wierzymy w pozytywne zakończenie. No i oczywiście nie zapominaj o tym, co mi obiecałeś, a co przekażę wszystkim, że po powrocie zapraszasz nas wszystkich na całonocną imprezę w tym samym miejscu, w którym odbyło się Twoje wesele. Pamiętaj, będzie dobrze.
Jeszcze raz cześć.
I jeszcze raz, to teraz ja. Kochani, trzymajcie się, jesteśmy z wami, dużo wiary w siebie, dużo, dużo zdrówka, dawajcie znaki co i jak. Mua!
Łukasz, musi się wszystko udać. Madzia, ty też tam się trzymaj i dopinguj go. My zbieramy kasę dalej. Nie może być inaczej. Damy radę.
Nie poddajemy się.
Mua!
Mua!
Cześć Sobior, będzie dobrze, pamiętaj o tym.
Trzymamy kciuki.
Do zobaczenia.
Łukasz, trzymamy za Ciebie kciuki. Na pewno będzie wszystko dobrze. I wracaj do nas jak najszybciej. Cały, zdrowy. I życzę Ci zdrowia na ten cały lot przez ten wstrętny Atlantyk. Nie lubię latać. <laughs> Dlatego mówię, że życzę powodzenia. Trzymaj się. Buziaki.
Cześć Sobiorki. Życzymy Wam wszystkiego dobrego, szczęśliwej podróży, wszystkiego dobrego tam w Stanach, szczęśliwego pobytu, wszystkiego co najlepsze. Będziemy czekać na Was z utęsknieniem, na imprezę powrotną Łukasza. Jak już będzie wszystko dobrze, już będzie w pełni zdrów.
W końcu trzeba się kielicha napić.
Tak. <laughs> Znaczy my się napijemy kielicha, a on będzie patrzył.
No. Nie, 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 on się razem z nami już napije kielicha.
No. Pozdrawiamy Was serdecznie, Ciebie, Łukaszu, Madzie, Iwcia. Wracajcie szybko. Łukasz, kuruj się, trzymamy kciuki za Twój szybki powrót do zdrowia. No i do zobaczenia.
Pamiętajcie, że zawsze, zawsze, zawsze będziecie w naszych serduszkach i zawsze będziemy Was kochać i o Was myśleć i będziemy na Was czekać, żeby wszystko, wszystko się udało i będziemy razem potem wszystko świętować.
No, zainstaluję Skype'a, to się zobaczymy jakoś. Będziemy się odzywać, będziemy w kontakcie. Jak nie przez Skype'a, to przez SMS-y. Do zobaczenia, ogromne buziaki. Trzymajcie się. Na razie.
No i co wam możemy powiedzieć?
A, jak tam Łukasz już wyzdrowiejesz, to też pozwiedzajcie coś, żebyście chociaż mieli coś z tej podróży. Na razie, hej, pa pa.
Cześć Łukasz, Magda, Iwo, Paweł. Słuchaj, wszystkiego dobrego, udanego przelotu. Wracaj szybko do nas, już całkiem zdrowy. Na koniec ci powiem jedno. Jakiś tydzień temu mniej więcej, jeszcze jak nie było wiadomo, że już lecisz, śniłeś mi się i co lepsza, śniłeś mi się z dwoma papieżami. A to jest dobry znak bardzo. Pozdrowienia, trzymajcie się.
A Łukasz, trzymaj się, wierzymy w to, że dasz radę. Na pewno wygrasz.
Liczę, że w końcu się poznamy, tak więc do zobaczenia.
Siema, dzieciaku. Widzimy się za rok. Mówiłem ci to, a wiesz, że ja zawsze mam rację. A jak nie wiesz o tym, to już wiesz. Poza tym pamiętaj.
Pozytywnie. Lekarz kazał myśleć pozytywnie. Myślę.